Milionowy twórca FAIROUT po ponad roku wrzucania starych filmów sprzed lat zniknął z YouTube'a, a dzisiaj rozwiążemy sobie zagadkę jego działań i to, dlaczego zniszczył sobie tak wielką społeczność i swoje kanały. Mianowicie Fairouta wydaje mi się, że większość z was kojarzy. Jest to twórca z milionową widownią, który co prawda nie do końca działa już na YouTubie od kilku lat i pewnie powiecie, no jak to, skoro zniknął dosłownie miesiąc temu, patrząc po filmach. No i faktycznie filmy przestał wrzucać miesiąc temu, filmy, które są zwyczajnymi reuploadami sprzed kilku lat, po prostu często z jakąś dogrywką albo i nawet nie. A często nawet wstęp jest identyczny, te same tematy w lekko innej okładce.
Niestety bana na Robloxie. I wiecie, przez co to wszystko jest? Przez co ja dostałem bana na Robloxie? Dostałem niestety bana na Robloxie. I wiecie, przez co to wszystko jest? Dostałem niestety bana na Robloxie. I wiecie, przez co to wszystko jest?
I tak jest to temat, który omawialiśmy sobie bodajże już dwa razy wnet rok temu i jeszcze wcześniej. I to dlatego, że FAIROUT faktycznie miał wrócić, o czym nawet był osobny film na jego kanale, bo był to dość hucznie zapowiadany powrót, na który dużo osób czekało, co było widać po zasięgach. I faktycznie kilka filmów, kilkanaście powstało takich oryginalnych, które również zostały odebrane pozytywnie, jednak doszedł do momentu, w którym zdecydowanie są dwie możliwe opcje. Albo po prostu finansowo jest na tyle ułożony, że nie musi już dbać o żadnego YouTube'a, zajawki widocznie to po prostu nie miał. Albo po dalszą część tego newsa i więcej tematów oglądaj pełny odcinek z newsów już na moim kanale i subskrybuj, żeby być na bieżąco.